Siema, tak jak mówiłem, zagramy w Granny, tak. W ogóle siema, tu cappuccino.pl, widusie. No więc tak, idziemy na początku. Dziś gram w Granny, tak. Kolejny raz. Jest tak, idziemy tu, czy to nam jest potrzebne? Nie, nie jest. W ogóle jest tu dużo tych ludzi tu zrobiło tych no zadań. Ja w ogóle nie zdążę nic znaleźć, więc no będę musiał jakoś to przejść tą grę, ale no, albo na przykład sobie wybierzemy inną mapę, na przykład już ta nowa mapa mnie denerwuje i jej nie lubię. Przepraszam, że nie mówiłem o nowej mapie. Oj no, przepraszam bardzo, ale no musiałem. No bo to miała być nowa niespodzianka, że jest nowa mapa łyżwowa. No i wiecie. No i nie mogłem powiedzieć, no bo tak to by byliście źli, że nie no, nie byliście by źli, byliście by szczęśliwi, ale chciałem wam po prostu zrobić niespodziankę. Pewnie tyle jesteś źli, że później wam je pokazałem. No i no, ale my się interesujemy tylko grą. Inaczej, a nie, tutaj też nie możemy, bo tu już zrobiliśmy, ale może możemy wziąć niebieski klucz. Chyba, albo już odkręcili, wiecie? Dziś miałem w ogóle dwa razy inhalację, więc no bo, no nie wiem, bo jestem bardzo chory. O nie, nie zdążę tego włożyć, tego kluczyka, chyba że mógł bardzo szybko go włożyć i chyba uciekniemy potem, wiecie, ale skoro nie zdążymy tego młotka wziąć, to no nie wiem, stanie się bardzo zła rzecz, a ja ser wracam. Dobra, już jestem, szukałem ponad godzinę młotka, nigdzie go nie ma, może ktoś go złapał i no nie wie, gdzie go włożyć, a musiał przecież włożyć go do drzwi, no, może sprawdzimy do piwnicy, czy gdzieś jest.
A może tu jest... A tu są nasiona, to nie, nie, bo my nie uciekamy autem. No więc tak. Jezus, lagowała gra. O, dobra. Możemy już iść. Może tu gdzieś jest młotek. No w piwnicy, no bo... Kto nie miał być w piwnicy? No Jezu, w piwnicy też nie ma. Serio. Dobra, nie, ja idę tutaj. Ja wracam. Po co w ogóle w to gram? Nie wiem, czemu w to gram, ale jak wyjdę, to będzie no właściwie inna kamera, ale no my idziemy, bo nas to nie ma. No jak nożeczka. A no. Babo, tu trzeba w to włożyć. O nie! Czemu akurat teraz się skończyło? Wiecie czemu? Nie, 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 proszę, dwójka. Proszę, nie. Nie! No dobra, szkołę. O, w ogóle tam była ta nowa mapa. O, a to jestem ja, siema, to ja. Mam robuxy, elo. No ale dobra, no co nie obchodzi. Nie no, mam zero robuxów, bo to wszystko wydałem. No ale no, dobra, no dobra. Więc tak. Idziemy. O, siema. Dzień dobry, kochana panio. Ja w ogóle ja lubię... Ej, widzowie, jak zostawicie 1500 łapek w górę pod tym odcinkiem, to nagram odcinek, gdzie gram na konsoli w Fortnite'a. Dobrze? Dobra, może być. Dzięki. Zostawcie łapkę w górę, a ja to nagram, gdzie gram ponad godzinę w Fortnite'a. A my lecimy z tematem Sara o. O. Dlatego Sara wrócę. To już sobie już wróciłem, otworzyłem <clears throat> już na szczęście łomem. <clears throat> Ej, po co ja mam łom? A poczekaj. Nie, tylko nie to. Ej, jak teraz mnie Granny zabije, to kończymy odcinek, nie? Bo to będzie bezsensowne. Zaraz kończymy odcinek, bo no nie wiem. No nie wiem, czemu kończymy odcinek, no bo nie wiem, jestem dziwny. Ale uciekam przed Grenią, bo Granny nas złapie. Nie! Nie chcę, żeby Granny nas złapała, nie!
Nie! Mówi dwa razy nie i nie. Ła, uciekam, Granny! Swap them głoim. Uciekamy! Uciekamy, uciekamy! Granny nas goni. Ej, gdzie Granny? Ej. Granny. Nie, uciekamy! Nie! Please! Nie! Proszę! Nie! Please! Please! Nie! Nie, please! Proszę nie! Nie! Nie chcę kończyć odcinka! Nie! Nie, nie zabijaj mnie! Nie zabijaj mnie! Proszę! Nie! Nie! Nebek! Nebetyna! Ej! Głowa! Głowa, nie lubię ciebie! Głowa! Głowa, nie lubię ciebie! Nie! Padam! Nie! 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 Granny nas zagoni. Do piwnicy. Granny nas zagoni do piwnicy. Nie. Granny nas zagoni do piwnicy. Granny nas zagoni do piwnicy. Granny nas zagoni do piwnicy. Rozumiecie, widzowie? Granny nas zagoni do piwnicy i będzie hit. Nie. O. Znalazłem śruba. I śruba, co ty robisz? O! Śruba, chodźmy. Ej, śruba, czy ty masz z anime rzecz? Obrazek z anime? Śruba. Powiedz śruba. Ej, śruba, ty masz obrazek z... Ej, śruba, to było tobie potrzebne. Śruba. Oj.
Śruba, chodź. <clears throat> Dobra, śruby na razie tu nie ma. Zamykamy drzwi przed Grenią oczywiście, żeby Greni nas nie złapała. Ale mamy mało czasu na ucieczkę, serio. A, bo Greni wyszła z gry. Dlatego tak szybko. Dobra. Okej. Czajcie bazę? Dobra. Czyli już możemy uciekać z tematem. Lecimy z tematem. Lecimy z tematem w ogóle. Lecimy z koksem. Koksuwy. Koksuwy. Otworzę tu, otworzę to coś i kończymy odcinek. Oj. Oj, oj, oj. No więc nara widzowie, nara!